Słońce mniej silnie niż za dnia świeciło. Pan Wojski z Tadeuszem idą pod las drogą. Dobra. Witarianizm osiemset jedenaście. Dieta wysokowęglowodanowa, surowa, roślinna, głównie roślinna, wysokopotasowa, niskotłuszczowa, normalnie białkowa dziesięć procent. A więc poszukiwałam, będąc noworyżką osiem lat temu, poszukiwałam ludzi, którzy na tej diecie osiągnęli zdrowie, którzy spektakularne korzyści wynieśli. I znajdywałam bardzo dużo osób, ale nigdy nie byli to Polacy. Znalazłam oczywiście yy, yy, takie postaci, które po prostu yy, afirmują tą dietę, yy, są z nią, przedstawiają ją, czyli Durian Rider, jego dziewczyna Free Lee, który, bo, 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 bo to jeszcze ta dieta witariańska ma drugi odłam, wysokotłuszczowy i oni się zwalczają w jakiś tam sposób, czyli awokado, pan awokado, czyli pan Wilk, Wolf, który z Durian Riderem się ściera, nawet <laughs> tam jakieś procesy, procesy sądowe, co jest lepsze, czy, czy czekolada ma teobrominę, ma, jest niedobra i tak dalej, i tak dalej. Nie o to chodzi. Szukałam, poszukiwałam, nie znajdowałam. I nagle zupełnie z głupia frant, nagle niespodziewanie, w ten piątek Greg Sportello, mój Grek, mój Grek wybrał się na wyścig amatorów kolarstwa. On jest bardzo, bardzo amatorem, bo dopiero jeździ na kolarzówce szosowej od miesiąca, ale jak wiecie, jest to, jest, o ile ja jestem słoniogą sportową, to to jest Pegas. Wyścig organizowany przez naszego medalistę, naszego kolarza bardzo słynnego. No nie jest to Szurkowski, ale świetny, doskonały Czesław Lang, równie znany. I to bardzo, i to po prostu, to był zupełny przypadek. Oczywiście zaciekawiona, no bo jak to, jak to Grek, Grek jest na jakimś wyścigu, ja chcę też wiedzieć coś więcej na ten temat. Wygooglałam pana Czesława Langa. Okazuje się, że Ten sześćdziesiąt, współcześnie sześćdziesięcioczterolatek parę lat temu bardzo zaniemógł na zdrowiu. I to, i to jest oczywiście taka złośliwość przedmiotów martwych, czyli piętrzenia potencjału, czyli złośliwość sił równoważących, że w sytuacji, kiedy ci na czymś szalenie zależy, to właśnie to zaczyna niedomagać. Czyli Beethoven stracił słuch, malarze przewracają się i łamią rękę w nadgarstku i tak dalej, i tak dalej. Po prostu przez to, im bardziej jesteś skupiony na czymś, żeby się coś nie wydarzyło, to to się wydarza. Ja miałam teraz właśnie tego dowód, kiedy się wgapiałam w krawężnik, którego chciałam ominąć i właśnie tak doszło do mojej, do mojej wywrotki na motorze. Krawężnik wciągnął mnie, jak carving w, w górę. A więc okazało się, że człowiek ten z jednej strony zachorował na arytmię, co jest generalnie bardzo, bardzo nieprzyjemną chorobą, ale również zachorował na bardzo rzadką chorobę Meniera, polegającą na tym, jest to choroba ucha wewnętrznego, jest to choroba, którą uznaje się, alopaci doktory uważają za nieuleczalną i ona postępuje i dzieją się takie rzeczy, że, że, że są bardzo duże zaburzenia równowagi, wirująca głowa, oprócz tego szumy uszne, no i w końcu doprowadza ta choroba do y, głuchoty. W związku z tym dla człowieka, który y, chce jeździć na rowerze, a, a pan Czesław dalej był jak najbardziej czynnym, czynnym sportowcem, to jest to wybitna trauma. Ale okazało się, że usłyszał, no wiadomo, Durian Rider też, na, też jest przecież kolarzem, on nawet trenował, był sparring <laughs> partnerem, nie wiem jak to się nazywa w kolarstwie, tego słynnego Armstronga. Potem się oczywiście troszeczkę na niego hejtował go za, te, za, ten, za ten koks. Myślałby kto, że, że nikt nie koksi, tylko jeden Armstrong, ale mniejsza o to, nie o tym jest ten wpis, wpis, o widzisz, ten vlogas. Wracając do Czesława Langa, a więc wyszukiwał, wygooglał klinikę Gersona w Meksyku. Czyli musiało być na poważnie, prawda? Bo jest to klinika, wiadomo, że w Polsce nie można leczyć dietą, wiadomo, że w Stanach nie można leczyć dietą, ale w Meksyku amerykańscy lekarze, między innymi i też, i też dietetycy, i nie tylko, leczą dietą, jest to legalne i dozwolone. Tam właśnie Charlotta Gerson, córka tego słynnego Maxa Gersona, od jego terapii antyrakowej. I ta dieta Gersona jest bardzo bliska diecie, na której jestem. Jest to wysokowęglowodanówka, i tak jak powiedziałam, niskotłuszczówka, dieta głównie roślinna, oparta na surowym pokarmie roślinnym. Jest to dieta wysokopotasowa, niskosodowa i jeszcze czym się charakteryzuje? No oczywiście ze względu na suplementy, które biorą, bo najczęściej są to ludzie bardzo chorzy na raka. Najczęściej, ale też nie tylko, bo jakieś, jakieś straszne migreny, no po prostu ludzie wymęczeni życiem. Często jest to już odrzut, że tak powiem, tej medycyny alopatycznej, kiedy już tamta medycyna nie pomogła. W każdym bądź razie jest to leczenie nie tylko ciała za pomocą jedzenia, ale też duszy. Tam się, tam następuje taka duża przemiana, są rozmowy, no jest to piękne, piękne i bardzo mało przypomina nasz, aha, tam się jeszcze pije te soki z marchwi, prawda, dwanaście soków z marchwi, no ta kuracja jeszcze jest trzy razy dziennie, nawet jest ta lewatywa z kawy, no, no, no jest to wyzwanie potężne. Jednak przez to wszystko małżeństwo Langów, bo jego żona ukochana Elżbieta również z nim pojechała, przeszło, po czym zmienili diametralnie dietę, wszystko się całkowicie odmieniło, dzieci tam troszkę oponowały, bo, bo od tej pory w lodówce nie można było znaleźć zero jakieś tam, nie wiem, co tam były, co tam trzymali w tych lodówkach wcześniej. W każdym razie przemiana ogromna, choroba nieuleczalna zniknęła, również przy okazji lewą nogą do lusterka została pokonana arytmia. Wiemy, wiemy, każdy wie tutaj z południa Polski, czym jest Zakopane, jak się ludzi sercowców straszy, prawda? Bukowiną ząb, te okolice, te, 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 te huśtawki ciśnieniowe, prawda, halny, to wszystko. W związku z czym ludzie z y, takimi problemami z sercem raczej tam y, nie przyjeżdżają, a przynajmniej nie, nie tak często. No i jest taka, jest taka yy, tutaj nagonka. No więc wyobraźcie sobie, że Czesław Lang z tymi problemami, z tą arytmią od nadal organizuje, no bo on oczywiście tego typu sportowiec nie potrafi się położyć na kanapie i odcinać, mm, prawda, kupony od tego, co zdobył, tylko Jezus, co tu się dzieje znowu?
Tylko oczywiście działał i dalej działa i, i świetnie sobie radzi i, i stworzył jeden z najsłynniejszych wyścigów dla amatorów. I ten wyścig słynie przede wszystkim z tego, że rano jedzie, jadą amatorzy. Kiedyś w dwa tysiące dziesiątym roku, bo, bo to wyścig ma już dziewięć lat, w dwa tysiące dziesiątym roku startowało siedmiuset amatorów, dzisiaj to już blisko trzy tysiące było w piątek. I rano jadą właśnie amatorzy, a później dokładnie, absolutnie dokładnie tą samą trasą, to się nazywa Bukowina Resort, przez V, żeby to było bardziej światowo i zrozumiale, bo, bo później ja, jedzie wyścig, e, światowy wyścig e, kolarski Tour de Pologne. I, I tam są już uczestnicy, tak jak powiedziałam, z całego świata. No i jest tam ściana e, bardzo giczałów, giczałów, w każdym razie we wpisie podałam. W każdym razie jest to, jak się nazywa ta ściana?
Gliczarów.
Gliczarów? Glicza, gliczarów. No więc ściana nazywa się Gliczarów. Jest to mm, dosłownie w sensie <laughs> ścisłym ściana, ponieważ od niej odpadają kolarze. E, odpadają sensu stricte na plecy. Jest to takie podejście. W związku z czym szczególnie no praktycznie ci wszyscy, a większość tych amatorów, no może nie większość, no nie było mnie tam, wiem to wszystko z, z, z opowiadania. O, prowadzi te swoje, te swoje wypasione karbony, prowadzą z tymi spuszczonymi główkami e, i tak to się przedstawia. I Greg Sportello brał udział w tym, udało mu się jakimś cudem wyjechać, aczkolwiek wynik o dwadzieścia kilka lat starszego od niego Czesława Langa, który cały czas za każdym razem bierze udział w tych, w tych własnych przez siebie organizowanych wyścigu, wyścigu, udało mu się być godzinę po czasie Czesława Langa. Więc wyobraźcie sobie, w jakiej gościu jest kondycji. No ale, nie, ale jeszcze wracam do takiej ciekawej historii, która się wydarzyła. Mianowicie, jeszcze wtedy Greg Sportello nie wiedział w ogóle o tej historii, on nie wiedział o, w ogóle o sposobie żywienia się Czesława Langa i po tej, po tej, po tej imprezie Był taki raut, na którym pojawili się organizatorzy i też uczestnicy, kolarze i była, był też poczęstunek. No i Greg Sportello stoi w kolejce do makaronu. No i usiłuje tam się wypytywać, czy ten makaron, makaron jest wege, czy nie wege, wege, czy nie wege. W tym samym czasie zbliża się jakaś laska i też stoi i się zastanawia, makaron wege, czy nie wege. Po czym no, ustalają, że jest jednak na sto procent wege, każdy ładuje y, porcję makaronu, rozchodzą się. No i jeszcze później y, w trakcie wieczoru y, jest, Greg poznaje Czesława Langa y, i okazuje się, że y, ta dziewczyna to jest żona, y, kobieta, prawda? No ale dziewczyna to, to, co to? Kobieta to dziewczyna. To jest, okazuje się, właśnie żona Czesława Langa, która już jest na diecie, jak widać, nie surowej, a przynajmniej nie sto procent, być może tam nie było wyjścia, w każdym razie w przewadze wegańskiej, wegetariańskiej. No więc to jest ten taki optymistyczny bardzo akcent i to jest to zwieńczenie tej, tych moich, prawda, poszukiwań słynnych witarian, bo mniej słynnych, takich jak ja i inni, jest bardzo dużo, jest sporo. I jeszcze jest taka rzecz, że ja już tego nie pamiętam, ale ktoś mnie ostatnio zapytał, jak ja sobie radzę, bo właściwie jestem przecież frutarianką, jak ja sobie radzę z tym, jak ja sobie radzę z tym zimnem. Tak, na początku, jak weszłam na tą dietę, było mi zimno, tak. Do tego dochodziło, że rano tego zielonego szejka piłam w puchówce, a był to sierpień. Czyli no właściwie osiem lat już teraz będzie, dokładnie osiem lat albo jeszcze dłużej, bo chyba troszeczkę wcześniej zaczęłam, kiedy jestem witarianką. No i wam muszę powiedzieć, że jakoś tak płynnie to przeszło, nagle, nagle już przestałam to odczuwać i tak dalej. Na zakończenie powiem tej fajnej historii, że was bardzo, bardzo kocham i tu się nic nie zmienia. Nikogo nie za, za, namawiam do tej diety. Jest to dieta dla przede wszystkim wytrzymałościowców. Sport wytrzymałościowy, jeszcze tylko ostatnie zdanie, póki jeszcze jest jakieś światło, ostatnie zdanie. Sport wytrzymałościowy to jest sport, który Ćwiczy silną wolę. szesnaście lat temu, kiedy zaczęłam biegać, dzięki temu sportowi wyleczyłam się z nerwicy lękowej i tak dalej. Byłam wtedy zwykłą wegetarianką, yy, która jadła w sumie, wydawało się, że tak bardzo zdrowo, ale teraz już wiem, że, że byłam dosyć nieświadoma, jeżeli chodzi o pokarmy, ale to nie było istotne. Przede wszystkim byłam nieszczęśliwa. A to jest, to znaczy nie byłam szczęśliwa, może aż tak, może nieszczęśliwa nie, bo ja raczej nie jestem tym typem. Lęki, lęki to nie jest smutek. Chociaż czasami się to łączy. W każdym bądź razie, jejku, Jesus, jak ja abstrahuję. W każdym bądź razie było tak, że to jest trening silnej woli. I niestety, o ile kobiety są w stanie wykazywać tą silną wolę, mają z powodu wielkiej empatii i, i wtedy w stosunku do innych ludzi, do dziecka potrafią być bardzo rzetelne, o tyle w stosunku do siebie jest to rzadkie. Biegam po tym lesie i naprawdę spotykam mało kobiet, a w moim wieku już w ogóle nie spotykam kobiet, praktycznie nie spotykam. Zapisałam się na, jeszcze już ostatnia dygression, zapisałam się na bieg zimowy górski i on się odbywał tu w Lesie Wolskim w Krakowie i to było dwadzieścia jeden kilometrów, można wybrać było trasę połowę z tego. Zapisałam się na ten bieg i, i ani jednej, ani w drugiej dyscypl-, tej, tej, tej dystansie nie pojawiła się żadna kobieta w moim przedziale wiekowym. Żadna. Facetów w tym wieku było sporo i byli świetni. Kobiet żadna. Po prostu my nie mamy silnej woli. Nam jest trudniej rzucić darcie faj, nam jest trudniej wyjść z alko, z alko, alko, trudniej z narko, et cetera. W związku z czym nie wpadajmy w to i trenujmy tą silną wolę, bo naprawdę warto. Sport wytrzymałościowy daje takiego kopa, jest czymś tak, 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 tak. Dobra, bo tak można w nieskończoność. Kochani.